Halo, mamusia? Mamo, chciałabym ugotować słynną zupę ogórkową z przepisu mamy. Może mi mama podać recepturę? Nie mogę się doczekać, aż Grześ jej spróbuje.
Oczywiście, kochanie. Najpierw weź kilogram ogórków kiszonych, ale pamiętaj, muszą być zrobione w domu. To warunek dobrego smaku.
Mamo, kiedy ja mam tylko ze sklepu? To chyba nic nie szkodzi.
Tylko ze sklepu? To jakbyś chciała upiec ciasto bez mąki. Jedź na targ, na drugą stronę miasta. Jest tam taki pan Andrzej, pięćdziesiąt lat, kraciasta koszula. Stoisko na samym końcu. On ma dobre ogórki. Jak wrócisz, koniecznie weź dwadzieścia ziemniaków, dobrze obierz i pokrój dokładnie w kostkę.
Dobrze, mamo. Jestem już z powrotem. Straszne korki. Ile mówiłaś? Dokładnie dwadzieścia ziemniaków? Myślałam, że to tak na oko. Mam tylko osiem.
Widzisz, to dlatego moja zupa smakuje lepiej. Ty zawsze wszystko na oko. Dwadzieścia to dwadzieścia, żadne na oko. Dalej idź po ziemniaki na targ.
Jestem, jestem, trochę mi to zajęło. Co dalej?
Teraz, kochanie, dodaj bulion, ale tylko ten, który robiłaś sama. Żadnych sztucznych kostek z torebki, bez konserwantów i innego dziadostwa.
Czy może być kostka bulionowa?
Kostka? Dziecko, to tak jakbyś chciała namalować obraz pędzlem do ścian. Musisz uważyć sama. Nie ma innej możliwości, kochana.
Trochę się robił, ale już jest gotowy. Pięknie pachnie. To co teraz?
Teraz najważniejsze, dodaj śmietanę, ale najpierw ją zahartuj, inaczej się zważy.
Mamo, co to znaczy zahartować? Chyba muszę podszkolić się z tej całej gastronomii.
Kochanie, nie wiesz? Wlewasz odrobinę gorącego bulionu do śmietany, mieszając, a potem dodajesz do zupy.
Dobrze, dobrze, już robię.
No i pamiętaj, żeby doprawić wszystko miłością.
Świetnie, mamo. Dzięki za pomoc. Grzesiu na pewno się ucieszy.
A teraz najważniejsze zalecenie z przepisu: idź i to wszystko wylej, bo i tak to zepsujesz. Przyjdźcie z Grzesiem na zupę do mnie.
Tak to już jest z teściowymi. Czy ty też możesz pochwalić się teściową niczym z tego żartu? A może wręcz przeciwnie? Twoja teściowa uwielbia twoją kuchnię. Podobało ci się? Lajkuj i subskrybuj.